zewnątrz, specjalistów, jak i wykształcić. Ja pracuję w wybitnej Sorbonie, jedynej w Europie, która kształci funkcjonariuszy, a także służby więziennej, a także studentów, którzy nie muszą być funkcjonariuszami, mogą być pracownikami cywilnymi. Na tych kierunkach kształcenia, jak penitencjarystyka, prawo, zarządzanie, pedagogika w mojej ulubionej Sorbonie, żeby być specjalistami na wolności i na poziomie spotkania i akceptacji przychodzić i tworzyć indywidualne projekty resocjalizacji jako przemiany poprzez kształtowanie teleologii eschatologii życia, rozwoju psychomotoryczności człowieka, kształtowania jego wyobrażeń, jak powinno być, a jak nie jest, burzyć świat przyzwyczajeń, burzyć świat konformizmu i tworzyć nonkonformizm, tworzyć pozytywne nieprzystosowanie. Jeżeli potrafię otwierać jako notoryczny złodziej i otwierać wszystkie samochody na poziomie, prawda, pracowania jako specjalista w zakresie fal dźwięku, to ja mogę być najlepszym hakerem pracującym w banku. Tylko trzeba uruchomić program, który pozwoli specjalistów od otwierania dzisiaj każdego sejfu i każdego samochodu, otwierać każdy przekaz dźwięku na poziomie zaszyfrowanej kryptografii i stenografii jako najwybitniejszych specjalistów, którzy mogą być osobami w zakresie pracy kryptograficznej, stenograficznej i być nawet specjalistami walczącymi z największą dzisiaj elementem zniszczenia świata, tylko terroryzmem, ponieważ wszelkie organizacje najbardziej skryte w świecie przenoszą informacje w fazie w pokładach dźwięku i w pokładach barwy. A my dzisiaj mamy specjalistów złodziei, którzy trudnią się tą specjalnością i otwierają najdroższe samochody po to, które są zamykane na falę dźwięku, po to, żeby to było ich źródło życia.